Dzień dobry. dziesiątego maja. Po wczorajszej niedzielnej gazmanii, jaką odstawili przez cały dzień, wpompowali dziesiątki, jak nie setki ton y, chemicznych, chemicznych trucizn. Stworzyli nam taką piękną, słoneczną atmosferę i dzień. O, o, tam jest słońce, proszę zobaczyć, tam jest słońce, o. Gdzieś tam jest za tymi aluminiowymi chmurami słońce. No i tu mamy, oglądamy. Mamy takie piękne tutaj słońce. O, tam jest jakieś, jakieś plamy nie zrobili niebieskie. Tam, o, tam ma być słońce. Może będzie tam słońce. No. Także widzimy to. Widzimy to. I mamy tu dowód, że, że oni działają ostro na polu geoinżynierii, jak oni to nazwali, geoinżynieria. Bawią się, w Boga się bawią. Zobaczymy, jak się długo pobawią. Zobaczymy, jak się długo pobawią. No. Także widzimy ten urok tutaj. To są, to są następstwa. Wystarczy obserwować codziennie, kilka razy podnieść głowę do góry, zobaczyć, co tam się dzieje. Przynajmniej będziemy wiedzieć, w, jak, w, jak, w jakiej atmosferze, <laughs> pod jakim zachmurzeniem będziemy umierać. No. Taka jest prawda. No. No, przyjemnego dnia życzę. Słonecznego. O, to jest, yy, to jest słoneczny dzień Made yy, N W O, czyli nowy porządek świata, taki nam wprowadzają i będziemy tak tańczyć, jak oni nam zagrają tego rock'n'rolla. No. Nara.